Rody, go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's.
Witam serdecznie, Resil się kłania. Witam w Resident Evil 4. Cześć Saturu.
Hejka!
No. Pozdrawiam pewną japońską streamerkę Miyamei.
<laughs>
Wypadałoby, nie?
O, pewnie.
No. Okej. Widzowie, kontynuujemy przygodę Ady Wong. Kurde, cały czas mam wrażenie, czy by nie wziąć któregoś ze strojów. Nie chce mi się.
<laughs>
Nie, szczerze, Ada w tym sweterku wygląda super. Ja bym nie narzekał. <laughs> No, ja bym nie narzekał. Ostatnio mieliśmy
A kto to narzeka?
ponad godzinny materiał, bo zmagałem się z Verdugo.
You look like you've got something to say.
I have something to ask you, but I don't think I'll get a straight answer. Raccoon City. You know, after the incident, the world changed. You try to save one person, 100 others die. I guess I changed too.
You. Leon S. Kennedy. You haven't changed. You just think you have.
So here's my question. Have you changed, Ada? Or are you just trying to use me again?
What do you think? We're here. Don't think too hard, handsome. See you later.
Story of my life.
O, Sadler. Sadler, Krauser, czego chcieć więcej?
Not yet. Whose blood are you here for this time?
To była retoryka! Wesker?
That all depends on you. Change of plans. Of course, you're free to refuse.
Think that gun's gonna be enough?
Interesting.
Okay. I'll do it. But cost you extra.
Wise decision. I'll send you the new coordinates. And remember, I do not like
Waiting, I know.
Wesker jak zawsze ze swoimi planami. Fajnie było go znów zobaczyć.
<laughs>
Ale to była retoryka, ej. <laughs> Ja wtedy też miałem coś takiego, ale to ja mówiłem retorycznie, ja nie chciałem, żeby zobaczyć Weskera w takim wydaniu i takie sobie pomyślałem po chwili, dobra, okej, rozumiem, czaję motyw, sam tego chciałeś, nie?
No.
A pan skasowany. Mhm. Poszperajmy tutaj sobie. W sumie... W ogóle jestem ciekaw, dokąd Wesker poszedł tak naprawdę. Ale to, że on dalej działa dla tego, że Krauser dalej działa dla Weskera, może nam sugerować fakt, że Wesker tak się jakoś tajemniczo uśmiechnął nam na tej cutscence. Wydaje mi się, że mniej więcej, choć tego nie pokazali normalnie, że Wesker jednak z nim działa, to jednak działa w jakimś stopniu. Wydaje mi się, że nie zniszczyliby takiego motywu, nie? Dobra.
Trzeba uważać, bo koledzy mogą być wszędzie. Ale tu na razie ich nie ma. O, zielona roślinka, świetnie. Po ostatnim odcinku bardzo mi się przyda. <laughs> To Verdugo będzie mi się śniło po nocach. Tak szczerze mówiąc. Widzowie. No. Jak coś, to Satoru dalej z nami jest. Jakby ktoś pytał.
Jestem, jestem.
No. Więc nie ma tego, nie ma obaw, on dalej z nami działa, jest. Tylko myślę, strzelam, że po prostu nie za bardzo wie, co się dzieje tutaj, bo go zabrałem do gry w połowie drogi.
Ca.
No to w skrócie, jesteśmy na wyspie zainfekowanej przez pasożyta, nie? Który się nazywa Las Plagas.
No.
Ludzie są agresywni przez
Las Plag, ja pierniczę, nazwa Las Plagas.
Las Plagas. I generalnie ten pasożyt żywi się ludzkimi umysłami. Coś jak wirus T z Resident Evil 2 lub 1. Ada działa dla Weskera. Weskera chyba ci nie muszę przedstawiać, nie?
No nie, ale jak chodzi o w ogóle o Residenty, to ja oglądałem kiedyś chyba szóstkę. Z czego się orientuję.
No to w szóstce Wesker już nie żyje. Ale w piątce, bo w piątce umarł.
Ta? A. A tak tego tak zbyt tak nie śledziłem.
O, cześć!
Chciałem tak sobie
Elo, czekaj chwilę, bo mam trochę drobny problem. Twardy łeb. Ale bezradny już na kopniaka.
<laughs>
Dobra, widzowie. No i generalnie Ada została wysłana przez Weskera, żeby pozbierać Las Plagasa i żeby pasożyta zdobyć dla niego, aby mógł w piątej części zrobić sobie ten na jakąś, wiesz, jakąś masową produkcję broni biologicznej, która spowoduje, że że ludzie będą mu ulegli, że będą go traktowali jako Boga. Rozumiesz? Tak to wygląda w skrócie.
Rozumiem, rozumiem wszystko. <laughs>
To tak w ogromnym skrócie mówiąc. Dobra. Crystal Eyes, czyli kryształowe oko, spoko. O, wyciągnęła broń. To źle świadczy, bo to znaczy, że tutaj są wrogowie gdzieś w okolicy.
Ale ten kryształ. Gdyby Ada się do tego bursztynu zbliżyła bez pozbycia się Plagasa, to mogłaby się zmienić w jednego z nich, bo jak pamiętamy, Las Plagas dość mocno reagował z resztą. No i nasz drogi Sadler miał nad nimi pełną kontrolę. Okej. <laughs> Zauważyłeś to?
No.
Takie elo, siema. Ale w sumie cię nie interesuje. Nie? Zabijamy ich po kolei, widzowie? Co
No to zabijaj.
robimy to? Robimy to? <laughs> Weteran, a ja zabijam ich po kolei. On gdzieś tu jest. O. Siema, stary. Przepraszam, do widzenia. Co ty, ja Punishera mam tak wyekspionego, typie, że ty giniesz od razu. No. Chłopie, z czym do ludzi? Okej, mamy trochę amunicji. Amunicja zawsze na propsie. Przyda się. Okej. Dobra, kucnijmy sobie, bo nie ufam jakoś. Jakoś ta gra przyzwyczaiła mnie do tego, abym jednak... Dobra, jesteśmy w sterowni. Już rozumiesz, jak się zachowują członkowie kultu Los Illuminados? Czyli ludzie zarażeni plagą?
No.
Nara, typie.
Dobra. Latarnia. Zawsze na propsie zdobycie jakiegoś skarbiku. Pytanie brzmi, czekajcie, po pierwsze pytanie brzmi, dlaczego ja jeszcze nie połączyłem dwóch roślinek? Żółta daje podłączenie, wiesz co, większej ilości zdrowia jeszcze nam. Czerwona i zielona działają tak samo, jak działały.
Chciałem właśnie zauważyć, że w szóstce, nie? W Resident Evil 6 te są tylko dwa rodzaje roślinek.
Just, but getting through won't be.
Normalnie też jest, no może niebieska jeszcze istniała.
I've got some new items in stock. Come take a look.
Ale ten, dobra, handlarz nam powiedział, że ma jakieś nowe rzeczy. Interesuje nas to bardzo, tylko widzowie musimy po pierwsze sobie pozbierać. Ja w ogóle sobie, widzowie, nie wiem czy nie poczyszczę tych koleżków z tego miejsca. Wszyscy, czy jeszcze ktoś jest chętny? Słyszę was nadal, koledzy, więc nie ma bata, że was tutaj nie było. Ale na razie jeszcze nie będziemy was ruszać, tylko
Why not treat yourself, mate?
na razie zobaczmy, co handlarz ma nam do zaoferowania.
Welcome. Still have some new items you might be interested in.
To jest nam bardzo przydatne.
What's that? How have we procured these curiosities?
Okej. To sprzedamy, to sprzedamy, to sprzedamy.
You don't want to know. A deal well struck.
Bęk.
<laughs>
A, zaraz, zaraz wracam.
Okej.
Why not all yours, stranger?
Okay. Widzowie. Czas to sobie.
Good luck to you, stranger. Now go and cause some mayhem, eh? <laughs>
O, jak widzicie, mamy jeszcze bardziej sobie powiększoną amunicję. Chlast. Ała! Zabiłem się! Mam nadzieję, że zapis jest gdzieś blisko, bo się chyba zastrzelę. Dobra, jest tutaj.
Dobra, mamy to i teraz co? Okej. Dobra. Au! Jak śmiecie, panowie. O nie, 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 nie. Ale aż dwóch? Dobra, jeden leży. Na szczęście. Wiecie co? Mam pomysł. Okej. Leż, gnojku. No i dobra. Tyle w temacie, widzowie. Nie straciłem jakoś wiele. Widzowie. Mogłem stracić nieco mniej, chociaż już uratowało mnie to, że sobie sprawdziliśmy tamte. Ten czas. Dobrze, widzowie.
W tamtym razem umarłem ze 4 razy, widzowie, na tamtym podejściu, więc w sumie jestem nawet na korzystnym położeniu, biorąc pod uwagę tamten pierwsze podejście, bo tak ja jak mówiłem wielokrotnie wam, ja to przechodziłem już, więc jestem świadom niektórych rzeczy, które dzieją się. Whiskers, mimo tego, że się pojawiał już wcześniej, według tego, co ja potrafiłem, nie? To
Sorry I'm late.
You brought the medicine just in time.
Can you stand?
Where's Luis?
He was worried about you. Until the end. Come on. We don't have much time. Let's get rid of these things.
For Luis.
Ada, come in. There's a lab where we can remove the parasites. Had a crazy hunch that you'd know where it is.
Their most important facilities are housed in their sanctuary at the top of the mountain.
jest nad wami.
Huh. Ada the Encyclopedia.
Happy to help. Now you owe me. Don't die on me now. It won't open.
Ooh, you have the stench of battle on you, mate. <laughs> Welcome. Got a selection of good things on sale, stranger. I'll buy almost anything.
Dobra. Okej, okej, okej.
A deal well struck. <laughs>
Nie będziemy już jakoś mocno ulepszali, skupimy się na zbieraniu na to.
That cash in your pocket or your life. Easy choice, mate. Your valuables won't do you much good in the grave. Anything else I pleasant travels.
Zaraz wam powiem, o co tutaj będzie chodziło.
No dobra.
I need to open this to get to the comms facility. It needs some power, though. I could use this.
Wiecie co? Znam niestety tę muzykę. To powoduje, że jestem dosyć niemile zaskoczony tym, co się dzieje, więc rozważam, czy na dzisiaj nie dać sobie już spokoju i po prostu ruszyć tym w następnym odcinku, którego myślę, że zaznacie w najbliższym czasie. Już wam nawet mogę powiedzieć, kiedy będzie następny raz w Residencie. Następny raz w Resident Evil 4 widzimy się w sobotę. Myślę, że A Plague Tale będzie miłą odmianą w tym czasie, a my w tym momencie idziemy zapisać gierkę. Jak widzę sprawę
Take a look. Something
w tym wszystkim? Na pewno rozdział szósty będzie miał najwięcej akcji ze wszystkich i myślę, że będzie to o wiele przyjemniejszy niż ostatnio.
bound to catch your eye.
Moi drodzy, dziękuję wam za udział i oczywiście pora na reklamy. Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej, książek Arkady Solskiego, w tym Krew Kamienia, Serce Lodu, książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lat. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz, follow na Instagramie, Twitchu oraz Kiku. Trzymajcie się, hej hej, papatki.